W dzisiejszym odcinku.
O, o, a. Witam Was serdecznie, moi kochani widzowie, na naszym kanale. E, przedstawiamy ostatnio dużo e, przepisów na święta, a dzisiaj na, nastał czas na króla wigilijnego stołu, czyli karp. Karp nadziewany. A teraz chciałabym Was zachęcić do subskrypcji naszego kanału. No i zabieramy się. Przedstawię produkty, które są potrzebne, czyli cebulka, pieczarki, e, warzywa i taka saszetka warzywna, gaza. No i, i nasz król y, stołu wigilijnego, czyli karp.
I, na, I nasz król, tak?
I teraz, moi drodzy, ja się do Was odwrócę pleckami i wezmę się za bulion.
Dokładnie, a my podziwiamy naszego karpia i widzimy się z Kondolizą za chwilkę.
A więc bulion się już gotuje. Oczywiście dodałam pieprzu i soli, wiadomo. I teraz muszę pokroić cebulkę i pie... Ojej, gdzie są moje pieczarki?
Tu są, lecą do ciebie.
A, a, o, a, jest! Teraz muszę je oczyścić i pokroić i zobaczymy się za chwilę.
Jak będzie gotowe?
No, kochani, teraz patelnia rozgrzana. Wrzucimy naszą cebulkę pokrojoną. Praktycznie to chyba nawet nie mówiłam, czy mówiłam, nawet nie wiem,
Nie wiem, ja sam też.
e, że to będzie farsz z pieczarek i z cebulką. Chyba żeśmy nie mówili, ale u nas zawsze jakieś potyczki są.
<laughs> Naturalnie wszystko u nas.
Tak, moi drodzy, teraz...
I co, teraz poczekamy, jak cebulka się zrobi, żeby wrzucić?
Tak, cebulka i wtedy ja rzucę pieczarki, już się nie będę pokazywała. Jak to się ładnie usmaży, to pokażę się dalej, co będę robiła.
No i też tak przyprawić pewnie do swojego smaku, tak spróbować, czy pieczarki fajnie są.
Tak, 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 sól, pieprz i tak dalej.
No to co, znowu skierujemy uwagę na naszego króla dzisiejszego.
Tam nam się smażą nasze pieczareczki, a my zagotujemy naszego karpika. Wkładamy go, właśnie do tego potrzebna nam była gaza.
No wiadomo, czyściutka z apteki.
Tak, wkładamy go teraz do tego wywaru i przez około pięć minut, pewnie woda przestanie się gotować przez ten czas, około pięć minut on musi tutaj przebywać.
<laughs>
Mamy trochę dużego karpia, a mały garnek, także musimy go tutaj...
Ponad dwa kilo złowiony był. <laughs>
Tak, musimy go tutaj troszkę udeptać. Dobra, tak musi być. I teraz jak wywar się zacznie gotować, to przez pięć minut... A, uparzyłam się, to będzie dobre. I teraz znowu poczekamy, jak to wszystko nam się, to się dogotuje, a to się dosmaży.
I zobaczymy, jak połączymy wszystko w jedno.
Tak?
<laughs> Na razie.
Chłopak się nam zaparzył, aż mu tu dupcia trochę pękła. I teraz nadziejemy naszym farszem z pieczarkami, z pieczarek i z cebulką. A, gorące!
Czyli co, musimy go teraz nadziać.
Musimy go teraz nadziać tym farszem. Ja się będę bawić, a wy poczekajcie, aż ja to zrobię, dobra?
A wy posłuchajcie dziesięciosekundowej muzyczki sobie.
Teraz naszą rybkę ubraną w folię wkładamy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, jakieś dwadzieścia minut, ponieważ nam się fajnie obgotował, troszeczkę dłużej i jest mięciutki już prawie.
Ale jedna uwaga, żeby właśnie pilnowali yy, w czasie obgotowania, żeby...
Żeby nie za długo.
Tak, bo wtedy yy, tam karp jest delikatną rybą, dlatego może się łatwo rozgotować.
Dokładnie, nam troszeczkę się, ale daliśmy radę.
Dokładnie jest.
Zobaczymy, jak to się będzie jadła, nie?
I wspólnymi siłami zobaczymy się już na pięknie upieczonym karpiu.
Za. Tak jest. Tak wygląda nasz e, nadziewany pieczarkami karp wigilijny.
Ten król, tak?
Ten król stołu wigilijnego. Jest mięciuśki, upieczony, ugotowany. I cóż, e, zachęcam jeszcze raz, przypominam o subskrypcji. No i wesołych świąt, kochani. Smacznego!